Kuchnia w większości już zbudowana tak, jak chciałem. Pokażę Wam, co zrobiłem. Kilka pomysłów, które wprowadziłem w życie. Myślę, że może też zainspirować kogoś do tego, żeby zrobił u siebie na jachcie przebudowę. To, o co mi chodziło najważniejsze, to wykorzystać jak najwięcej miejsca. Tego miejsca, które jest tutaj, a jest go stosunkowo niewiele. No i chodziło o to, żeby ilość szufladek, ilość szafek, ilość miejsca na różne małe nawet rzeczy była jak największa. No i to, co jest w ogóle na łódce potrzebne, to dzisiaj ciężko jest ocenić. To się dopiero w praniu okaże. Ale ilość miejsca, malutkich schoweczków nawet, im więcej, tym lepiej.